Powiedziałbym coś, ale zbanuję was za to. Zbanuję was za to.
Może nie. Jesteśmy.
Tomek, my stoimy tam, pod wiaduktem, widzisz?
Tam. Dobra.
I za chwilę tutaj podejdźcie, będzie omówienie scenariusza, a później się będziemy ubierać.
Okej. Jesteśmy w Dębicy, gdzie będziemy na rekonstrukcji bitwy, jednej z bitew wojny polsko-bolszewickiej. Właśnie jestem przy dziale, które będzie wspomagało nasz frontalny atak. Zaraz idziemy się przebierać i zobaczymy, kogo tym razem będziemy odgrywali i jaką rolę dla nas przeznaczyli. Także zapraszam, oglądajcie, bo na pewno będzie się działo. Także zapraszamy, zapraszamy.
Tak, tak. Konno wypieracie piechotę. Tak. I to będzie sygnał również dla pirotechnika z mieszkańcami. Do czasu, kiedy jest informacja, bolszewicy.
Pomoże wam swoim tembrem głosu i naprowadzi was w dobrą stronę.
Mateusz, powiedz mi, generalnie uważasz, że dzisiaj będzie fajnie i na kogo stawiasz? Kto dzisiaj wygra?
Oczywiście, że będzie fajnie, bo zawsze jest fajnie na rekonstrukcjach. Musi być oczywiście też trochę poważnie, ale zabawy trzeba to wpleść na tyle, żeby widz dalej widział krwiożerczą walkę, a żeby wynieść jednak z tego coś pozytywnego. Kto wygra?
Myślę, że tym razem wygramy jako Polacy, my, bo bolszewicy są najgorsi, więc...
Świetnie.
Powiedziałbym coś, ale zbanuję was za to. Zbanuję was za to.
Może nie.
2 tygodnie później.
Później. Słuchajcie, ziomeczki, witajcie w mojej piwnicy. Dzisiaj jesteśmy na rekonstrukcji w Dębicy. Słuchajcie, mogę wam pokazać mój karabin, jeżeli jesteście ciekawi. Małe, małe karabiny w mojej piwnicy. Tutaj jest wspaniały Mauser Kar. Obstawiam, że wzór 29, ale nie jestem pewny. Myślę, że będę dzisiaj do niego pruł, z niego pruł do bolszewików.
Ćwiczenie polega. Wkładasz jeden w ten sposób, zamykasz,
Ja nie mam. Palec ze spustu. Tylko tutaj i przykładasz się i mówisz bum! Nie spać, nie spać. Dwa. Bo możemy też ładować 4, 5, jak to w zależności kto jest wyszkolony. Jak jest słabo wyszkolony, to można w ten sposób, że jeden, a jak jesteś dobrze wyszkolony, to można 4 albo 5. Bezpośrednio przed.
Gdzie idą? Gdzie będą? Kiedy będą?
Nie to wszystko później będzie płonąć. The Roof is on fire, ale czekamy na Kubę Holzera, żeby zaśpiewał resztę, bo on bardzo lubi tą piosenkę.
Dzisiaj palimy polskie wioski. Z cywilami.
Otóż nie my, ale Ruscy. My będziemy bronić cywili przed paleniem wioski.
Niestety, dzisiaj niestety jesteśmy ci
No dzisiaj nie to nasze zadanie niestety.
A drugi
Baczność! Za mną! Marsz! Odtrąbiono!
Odtrąbiono karabiny przed chwilami.
Jak wrażenia po próbie?
Nie mogę się doczekać, aż zastrzelę kilku komunistów. Zabijanie komunistów to nie tylko obowiązek każdego Polaka, ale również przyjemność, której nie mogę sobie odmówić.
Czyli nastawienie jak najbardziej bojowe.
Oczywiście, bojowe i pozytywne.
Czyli rozgrzewka nie tylko techniczna, ale i mentalna.
Mentalna jak najbardziej. Jestem gotowy do boju. Nie mogę się tylko doczekać.
Właśnie się ubieramy. Zaraz będę zakładać górę od munduru i owijacze na spodnie. To będzie żmudne i długie zajęcie, ale trzeba dobrze zawijać owijacze, aby nie rozwiązywały się podczas całej rekonstrukcji, podczas biegania, kładzenia się i wykonywania innych różnych czynności, no bo wtedy może być problem. Amunicja. Muszę ją sobie pochować do ładownic, drodzy Państwo, ale to nie na wizji, żeby YouTube nie banował.
Od tego, jak jest tutaj, no.
O, a tu jest hełm francuski.
Ten znowu lata.
Ale masz fasunek w środku, możesz sobie go dopasować.
Czy to prawda, że kolega gra na cheatach?
Nie odpowiem na to pytanie, tak, no jakby proszę na niego spojrzeć.
No. Mamy woreczek strunowy na substancje. Legalne oczywiście. Gazowych też nie potrzebujemy. To nie pierwsza wojna światowa, tylko wojna z bolszewikami. Umówmy się.
Ale wojsko jest
Hełm musi być dobrze zapięty, tak żeby nie spadł. O, w tym miejscu, żeby nikt mi go nie ruszył z głowy.
taka, wszystko się wykonuje na rękę. Nie było rozkazu podwinąć rękawy dwa razy albo rozpiąć chapkę,
Jest elegancko. Jest elegancko. Lecimy tutaj. Hej.
ale żebyś potem nie zapomniał.
Hej. Nie, tak naprawdę idziemy teraz na nasze pozycje bojowe. Także do zobaczenia na polu walki. Myślę, że będzie super. Idę. Jesteśmy już po rekonstrukcji. Uważam, że było naprawdę świetnie. Było całkiem dobrze zorganizowane. Wygraliśmy jako Polacy, przegoniliśmy Ruskich, Armię Czerwoną. Niestety wieś została spalona, ale cywile przeżyli, dzielnie się broniliśmy. Tak jak mogliście zauważyć, myślę, że pokazaliśmy, na co nas stać. Adam, powiedz mi, jak czujesz się po rekonstrukcji?
Powiem ci, że bardzo fajnie, bardzo mi się podobało, bardzo mi się podoba frekwencja, która jest tutaj na rekonstrukcji, bardzo dużo rodzin z dziećmi. Osobiście od zawsze mówię, że rekonstrukcja historyczna jest dla wszystkich, żebyśmy pamiętali o naszej historii. No wiadomo, czasami trzeba grać tych złych, ale niestety ktoś to musi robić. Jednakże no, hobby i cześć dla wszystkich, którzy tą historię tworzyli.
Dzięki. Mateusz, a ty jak tobie się podobała rekonstrukcja?
Świetnie, naprawdę. Nie było rekonstruktorów ogrom, dlatego każdy mógł mieć chwilę, myślę, kamery dla siebie. Naprawdę fajnie. Fajnie wyreżyserowane, bez przesady zbytniej. Także na plus.
Na plus, świetnie.
Konie, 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 konie.
I były konie.
Kawaleria pokazała swoje super umiejętności i wyglądało to całkiem fajnie. Cały ten zagon, który tam robili, to taka walka w kole, wyglądała bardzo efektywnie i efektownie. Z naszej perspektywy rekonstruktorów, którzy stali obok i na to patrzyli, było potężnie i mocarnie.
Tak!
No i mówię ci, że na takich występach to najlepszy jest smalec.
Tak.
Spajda ze smalcem, no to nie wiem, jakaś cebulka, ogóreczek i tego typu rzeczy.
Tak, no ja na przykład dzisiaj rano też smalec jadłem.
Ale smalcu z konia bym nie zjadł.
Jesteśmy po reko, jesteśmy zmęczeni, ale zadowoleni, ponieważ naprawdę ta rekonstrukcja i to całe wydarzenie było świetne. Także wszystkim polecamy jechać za rok do Dębicy, może się z nami zobaczycie. Na pewno warto obejrzeć całą tą inscenizację.
I będzie dużo koni.
Będzie dużo koni, dużo piechoty i dużo świetnej zabawy, także zapraszamy Was. Oczywiście oglądajcie kolejne nasze vlogi, dajcie lajka, suba, odwiedzajcie kanał, napiszcie komentarz, jak podobał Wam się film i zapraszamy na kolejne odcinki, które pojawią się już niebawem. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!